Legia Warszawa znów na ustach całej piłkarskiej Polski. Podczas meczu z Szachtarem Donieck kibice Legii chcieli wnieść flagę nawiązującą do Wołynia, co spotkało się ze sprzeciwem Ukraińców. Sytuacja niemal zakończyła się bojkotem trybun. W ostatnich dniach w mediach i środowisku piłkarskim głośno zrobiło się o klubie ze stolicy Polski, który od lat budzi ogromne emocje zarówno wśród swoich fanów, jak i przeciwników. Legia Warszawa znów znalazła się w centrum uwagi, tym razem nie tylko z powodu wydarzeń boiskowych, ale również z uwagi na atmosferę panującą wokół drużyny i jej kibiców. Zaledwie kilka dni temu pojawiły się zaskakujące doniesienia sugerujące, że Edward Iordanescu, rumuński szkoleniowiec prowadzący zespół, miał złożyć rezygnację ze stanowiska trenera. Informacja ta wywołała natychmiastową falę spekulacji i komentarzy wśród dziennikarzy sportowych oraz kibiców, którzy zastanawiali się, co mogło skłonić szkoleniowca do tak radykalnego kroku. Szybko jednak głos zabrali przedstawiciele władz klubu z Łazienkowskiej, stanowczo zaprzeczając, jakoby taka decyzja miała miejsce. Z oświadczenia wynikało jasno, że trener nie zamierza opuszczać zespołu i że w nadchodzącym, niezwykle istotnym meczu z Szachtarem Donieck nadal będzie kierował drużyną z ławki trenerskiej. Spotkanie to, choć teoretycznie rozgrywane w ramach wyjazdu, miało odbyć się nie gdzie indziej jak na stadionie w Krakowie, co stanowiło istotne ułatwienie logistyczne zarówno dla drużyny, jak i jej sympatyków. Nie minęło wiele czasu, a atmosfera wokół tego meczu zaczęła się zagęszczać z innego powodu. Wielu fanów Legii zdecydowało się wyruszyć do Krakowa, by wspierać swoją drużynę podczas meczu Ligi Konferencji. Wielu z nich przygotowało się na tę okazję szczególnie starannie, przywożąc ze sobą transparenty i flagi, które miały podkreślić ich tożsamość, emocje oraz przekaz, z jakim zamierzali wystąpić. Jedna z tych flag odnosiła się bezpośrednio do Wołynia, tematu bolesnego i trudnego, ale wciąż żywego w pamięci wielu Polaków. Gdy fani dotarli na miejsce i zgromadzili się pod stadionem Wisły Kraków, gdzie miał odbyć się mecz, napotkali na nieoczekiwany problem. Z relacji portalu legioniści kropka com wynikało, że pomimo obecności dużej grupy kibiców Legii, wejście na sektor zostało przez pewien czas zablokowane. Jak informowano organizatorzy spotkania, a dokładnie przedstawiciele Szachtara Donieck odmówili zgody na wniesienie flagi, tłumacząc to niechęcią do eksponowania symboli odnoszących się do wydarzeń historycznych. Sytuacja ta natychmiast wzbudziła ogromne emocje wśród fanów stołecznego klubu. Na jednym z portali społecznościowych głos zabrał jeden z nich, wyrażając swoje oburzenie i głęboki sprzeciw wobec decyzji podjętej przez Ukraińców. Jak napisał, trudno mu uwierzyć, że na stadionie zlokalizowanym w Polsce to przedstawiciel ukraińskiego klubu odpowiedzialny za kwestie bezpieczeństwa może blokować coś, co nie zawiera żadnych zakazanych symboli, a stanowi jedynie wyraz pamięci.
Jego zdaniem sytuacja była nie tylko absurdalna, ale również oburzająca i nie do przyjęcia. Zapowiedział, że jeśli flaga nie zostanie wpuszczona, kibice nie wejdą na trybuny, traktując to jako oczywisty akt sprzeciwu. W tym kontekście warto przypomnieć, że Europejska Unia Piłkarska, czyli UEFA, z wielką ostrożnością podchodzi do wszelkich przejawów aktywności kibicowskiej, które mogłyby zawierać odniesienia do polityki czy kwestii społecznych. Regulacje tej organizacji są bardzo surowe i konsekwentnie egzekwowane. W przypadku naruszeń kary spadają nie tylko na samych kibiców czy ich grupy, ale również na kluby, które są przez nich reprezentowane. Co więcej, odpowiedzialność często ponoszą również gospodarze spotkania, co w tym przypadku mogło oznaczać nieprzyjemne konsekwencje dla Szachtara Donieck i organizatorów wydarzenia w Krakowie. Ostatecznie jednak po długich rozmowach i napiętej atmosferze, kibicom Legii udało się jednak wejść na stadion i zająć wyznaczony sektor. Nie był to jednak koniec istotnych wydarzeń związanych z tym meczem. Tuż przed pierwszym gwizdkiem Szachtar Donieck zaprezentował specjalnie przygotowany materiał filmowy skierowany bezpośrednio do polskich kibiców. Produkcja ta miała charakter symboliczny i emocjonalny, a jej celem było prawdopodobnie podkreślenie więzi i wzajemnego wsparcia między narodami w trudnych czasach wojny i niepokoju. Inicjatywa Ukraińców spotkała się z różnym odbiorem. Jedni docenili gest, inni podchodzili do niego z rezerwą, mając w pamięci wcześniejsze kontrowersje związane z flagą Wołyń. Mecz w Krakowie, mimo że rozgrywany daleko od rodzinnego stadionu Szachtara, miał szczególny ciężar emocjonalny i symboliczny. Dla Legii Warszawa był to kolejny sprawdzian w europejskich pucharach, a dla ukraińskiej drużyny szansa na okazanie wdzięczności wobec kraju, który przyjął ich pod swój dach. Cała otoczka spotkania, napięcia kibicowskie, decyzje organizacyjne oraz boiskowe zmagania sprawiły, że to wydarzenie na długo pozostanie w pamięci wielu osób śledzących futbol nie tylko w Polsce, ale i w całej Europie. Mecz pomiędzy Szachtarem Donieck a Legią Warszawa od dawna budził zainteresowanie, jednak to, co wydarzyło się tego dnia, przeszło najśmielsze oczekiwania zarówno kibiców, jak i komentatorów sportowych. Już sam skład, jaki wystawił rumuński trener wojskowych, wskazywał na to, że tym razem Legia nie zamierza odpuszczać. W przeciwieństwie do poprzednich spotkań szkoleniowiec postawił na najmocniejszych zawodników, jakich miał do dyspozycji, co mogło sugerować, że mecz z Szachtarem traktowany jest jako kluczowy etap w europejskiej kampanii klubu. Pomimo tego, że Legia podeszła do starcia z większym zdecydowaniem, to jednak faworytem pozostawali piłkarze z Doniecka. Ukraińska drużyna, choć od dawna pozbawiona swojego macierzystego stadionu z powodu działań wojennych w ich kraju, zdołała utrzymać wysoki poziom sportowy i imponować w międzynarodowych rozgrywkach. Spotkanie odbywało się na stadionie Wisły Kraków, który tymczasowo stał się domem Szachtara na czas ich udziału w europejskich pucharach. Jeszcze zanim piłka po raz pierwszy została wprowadzona do gry, organizatorzy przygotowali wyjątkową niespodziankę.
Na telebimach krakowskiego stadionu wyświetlono specjalnie przygotowany materiał filmowy, który miał być symbolicznym wyrazem wdzięczności Ukraińców wobec Polaków. Piłkarze Szachtara wystąpili w nagraniu, dziękując narodowi polskiemu za nieocenione wsparcie, jakiego Ukraina doświadczyła od początku wojny. Podkreślano pomoc humanitarną, wsparcie militarne, otwartość granic oraz możliwość rozgrywania meczów na polskich stadionach. Ten gest był odbierany przez wielu jako szczery i poruszający, jednak nie wszyscy kibice patrzyli na to wydarzenie z takim samym entuzjazmem. Na murawie emocje szybko nabrały tempa. Choć rywal uchodził za silniejszego, to od samego początku spotkania można było dostrzec, że piłkarze z Warszawy nie zamierzają się cofać. Ich postawa była bezkompromisowa, walczyli z determinacją, naciskali wysoko, nie pozwalali przeciwnikowi na spokojne rozgrywanie piłki. Już po niespełna kwadransie gry ich odwaga została nagrodzona. W szesnastej minucie meczu, kiedy większość obserwatorów spodziewała się kolejnej spokojnej akcji Szachtara, Rafał Augustyniak zdobył się na strzał z dystansu, który okazał się fenomenalnym uderzeniem. Piłka poleciała łukiem, nabierając rotacji, i zatrzymała się dopiero w samym okienku bramki strzeżonej przez ukraińskiego golkipera. Ten gol nie tylko otworzył wynik meczu, ale również wzniecił iskrę nadziei w sercach kibiców Legii, którzy licznie zjawili się na trybunach krakowskiego stadionu. Po zdobyciu bramki zawodnicy ze stolicy nie zamierzali się cofnąć. Zamiast bronić prowadzenia, dalej nacierali, wykazując się ogromnym zaangażowaniem. Każda piłka była dla nich równie ważna, każde starcie fizyczne toczyli z pełnym poświęceniem. Można było odnieść wrażenie, że walczą nie tylko o trzy punkty, lecz o coś znacznie większego. Może o dumę, może o przełamanie złej passy, a może o nowy początek w sezonie pełnym wzlotów i upadków. W miarę upływu czasu tempo meczu zaczęło się jednak zmieniać. Coraz częściej to Ukraińcy przejmowali inicjatywę, zyskując przewagę w środku pola i spychając Legię do defensywy. Nerwowość zaczęła wkradać się w poczynania wojskowych, a każda kolejna minuta przybliżała Szachtar do wyrównania. Ostatecznie nadszedł moment, którego wielu się obawiało. Równo po kolejnych szesnastu minutach gry, czyli w połowie drugiej części spotkania, dośrodkowanie w pole karne Legii zakończyło się skutecznym strzałem głową, którym popisał się Luka Meireles. Piłka wpadła do siatki, niwecząc przewagę, jaką z takim trudem wywalczyli warszawianie. Mimo wyrównania i rosnącej przewagi Szachtara, legioniści nie zamierzali składać broni. W samej końcówce meczu zdołali jeszcze kilkukrotnie przedrzeć się pod bramkę rywali, tworząc bardzo groźne sytuacje. Trzy z nich mogły zakończyć się bramką, jednak zabrakło skuteczności, chłodnej głowy lub po prostu szczęścia. Wszystko wskazywało na to, że spotkanie zakończy się podziałem punktów. I wtedy nadeszła chwila, która przeszła do historii tego wieczoru. W czwartej minucie doliczonego czasu gry sędzia podyktował rzut wolny dla Legii. Do piłki podszedł ponownie Rafał Augustyniak, bohater pierwszej połowy.
Wszyscy na trybunach wstrzymali oddech, a bramkarz Szachtara ustawił mur, próbując przewidzieć kierunek uderzenia. Augustyniak przymierzył idealnie, uderzając z jeszcze większą precyzją i siłą niż poprzednio. Piłka po raz drugi zatrzepotała w siatce, a stadion eksplodował z radości. Legia Warszawa odniosła sensacyjne zwycięstwo dwa do jednego, które nie tylko dało jej cenne trzy punkty, ale również ogromny zastrzyk wiary i motywacji na dalszą część sezonu. Następne starcie w Lidze Konferencji czeka ich już szóstego listopada, a przeciwnikiem będzie zespół Celje ze Słowenii. Wydaje się, że z takimi emocjami i takim morałami mogą osiągnąć jeszcze więcej. Po meczu uwaga mediów skierowała się na reakcje ze strony ukraińskich dziennikarzy. Serwisy informacyjne nie szczędziły ostrych słów krytyki pod adresem trenera Szachtara, Ardi Turana. Portal Tribuna zwrócił uwagę, że turecki szkoleniowiec wykazał się nadmierną pewnością siebie, za co przyszło mu słono zapłacić. Zdaniem komentatorów jego decyzje personalne były zbyt ryzykowne, szczególnie że w poprzednim meczu dokonał niemal całkowitej zmiany w składzie. Taka rotacja, choć czasem uzasadniona, w tym przypadku została odebrana jako wyraz arogancji i braku szacunku wobec rywala, który mimo własnych problemów potrafił wykorzystać okazję i odnieść triumf. Nie obyło się także bez kontrowersji poza boiskiem. Ukraiński portal Blik opisał wydarzenia związane z kibicami Legii, sugerując, że ich zachowanie miało charakter prowokacyjny. Szczególnie podkreślano fakt, że grupa najbardziej zagorzałych fanów wojskowych rozwinęła transparent, który został uznany za zakazany. Dodatkowo w mediach pojawiły się informacje o wulgarnych przyśpiewkach, które miały być skierowane w stronę ukraińskich bohaterów narodowych. Cała sytuacja wywołała gorącą debatę na temat granic wolności słowa i ekspresji kibicowskiej, szczególnie w kontekście tak trudnej i bolesnej historii polsko-ukraińskich relacji.